Kamil Samołyk, drużyna K S Augustyn. Powstaliśmy w dwa tysiące jedenastym roku i w sumie to, no nie, to było oczywiście niby F L S wtedy miał, już zaczynał, ale powstaliśmy jakby nie w związku z F L S-em, była wtedy taka inna liga, ona, chyba mogę użyć nazwy, Liga Podgórska, to jest totalnie amatorska liga, ona chyba jeszcze w ogóle dalej istnieje, nawet jest związana trochę z tutaj środowiskiem jakby F L S, bo zaczynała w ogóle na stadionie Korony, nawet chyba dalej jest trochę rozgrywane jest meczy, natomiast udział był, przede wszystkim grało się na stadionie na Grzegórzkach, tak zwanej Margarynie wówczas, to jest na, na ulicy Grzegórzeckiej, na boisku sztucznym. I kwestia była taka, że, yy, że kiedyś po prostu tam chodziliśmy na takie luźne granie. My, czyli mówię taka ekipa nasza, mieszkaliśmy przy ulicy Augustiańskiej w takiej bursie yy, i, i tam wszyscy się znaliśmy, no i przez to chodziliśmy tam na piłkę po prostu i w pewnym momencie widzieliśmy, że nagle jest dwieście trzysta osób w ogóle przyszło na boisko i nie można zagrać. I okazało się, że grały drużyny właśnie tej podgórskiej ekstraklasy między sobą o baraż, między, awans między dru-, do, dru-, z drugiej właśnie ligi do pierwszej. No i stwierdziliśmy, że zakładamy drużynę po prostu. Założyliśmy. No i tak od tego dwa tysiące jedenastego roku oczywiście wszystko się zmieniło, ale no generalnie od wtedy, wtedy właśnie jakby gramy od w F L S od dwa tysiące piętnastego roku. Mam tutaj koszulkę, która, jak się to wszystko zmieniało, wy nam podrasowaliście fajnie logo. Pierwsze logo to było, to jest pierwsza koszulka w ogóle, jak widzicie też jeden z kolegów, który zakładał e, klub, miał fascynację ligą włoską, no i generalnie ten logotyp jest z tym związany, bo on jest dość mocno, powiedziałbym, symboliczny, bo jest związany właśnie też na Augustiańskiej ulicy był klasztor Augustyna Świętego, no i znaczy Augustyna, Augustianów. On był tam, to była taka też, jakby można powiedzieć, że jakby, no może patronką nie, ale tam był związany z tak zwaną taką osobą świętej Rity, gdzie, której symbolem była róża, dlatego róża jest tutaj. Krzyż, wiadomo, bo klasztor, widzicie, że jest no, symbol też włoski, tak, tak jak widać. No i tutaj jest tak zwany gołąb. Kwestia jeszcze jest taka, bo gołąb to jest generalnie jest zrobiony dlatego, bo jest związany z osobą, która po prostu hodowała gołębie, no nie mogę więcej <laughs> powiedzieć, ale logotyp miał być, herb miał być zrobiony na krótkie, miał nam to zrobić taki artysta, nie będę mówił, bo on może będzie to oglądał. E, natomiast no, nie wywiązywał się, że tak powiem, no i nagle, no i trzeba było coś mieć. I po prostu ja zrobiłem, ja to niestety, znaczy ja jestem autorem tego, tego, tego logotypu. E, no i tak zostało, ten gołąb miał być trochę na, na śmiesznie, ale no niestety, no niestety został po prostu. No i tak jak widzicie, wy nam tutaj ładnie podrasowaliście, bo tutaj jest nowy, nowy Logotyp z sponsorem aktualnym Białym Krukiem. Widzicie, no to, to już widać o wiele ładniejszy ten gołąb jest, nawet, nawet nie przeszkadza tak bardzo. No, mogę jeszcze, nie wiem, czy mogę użyć, ale jeszcze pozdrowić mogę właśnie Bogusia z Biciaka, który jakby pierwszy, on jakby jest takim autorem tego, jakby koszulki, logotypu, troszkę tam w sensie pomagał, no i jest też jakby fanem właśnie tej ligi włoskiej, dlatego on to jakby zakładał. No już nie gra, ale no pierwszy, pierwszym Augustynie grał.
A nawiązania do Ligi Włoskiej, bo tu widzę tak, kolory chyba Juventus, ale herb taki Hellas Verona, coś ten deseń, nie?
Mhm. Ale to chyba... Tak, no herb taki ogólny właśnie, Milan, Verona, Chievo, Bologna, to tak, takie drużyny włoskie mają, stąd dlatego on jest ogólny. Juventus w sumie, nie wiem, czy on był fanem Juventusu, na pewno Liga Włoska, Juventus wtedy był chyba najlepszy. Generalnie też była taka kwestia, że pierwsze, pierwszą koszulkę mieliśmy, to jest jakby druga koszulka, można powiedzieć. Pierwszą koszulkę mieliśmy tutaj z tymi, z, z kołnierzykiem, takie retro mocno, ale takie typowe włoskie.
Takie typowe włoskie.
Natomiast to się, no nie, gdzieś mi zginęła ta koszulka, ona też w ogóle nie oddychała w ogóle, była na takiego słabego materiału, ale, no ale tak to się zaczynało generalnie. Ja jestem jakby założycielem, aktualnie oczywiście, no można powiedzieć, że byłem zawsze kapitanem. No w tym sezonie no niestety jestem bardziej takim kibicem. Tutaj z racji tam kontuzji i powrotu i też w tamtym sezonie już większość składu ustala Adam Sosnowski, który jest, jak można powiedzieć, takim trenerem, kapitanem aktualnie. Ja jestem takim bardziej, no nie wiem, mam nadzieję, że dobrym duchem. <laughs> Albo biczem, o, biczem takim na tych zawodników. Styl gry to tak, no ciężko powiedzieć, natomiast myślę, że staraliśmy się zawsze ofensywnie grać, mimo że, mimo że ja im zawsze wpajałem, były takie kłótnie nieraz, żeby spróbować ustawić się tymi dwoma obrońcami, defensywnie zagrać, to ona się niestety nie da. Na zasadzie takiej, że oczywiście nie, nie krytykuję żadnej obrony, tylko bardzo dobrze grają, wszyscy próbują grać ofensywnie, nawet obrońcy chcą grać na ataku, no i często się właśnie kończy tak, że, że gramy bardzo do przodu, przez to dużo bramek tracimy, ale zawsze, może tylko zapomnieć o tym sezonie dziś, tym, dużo też staraliśmy strzelać zawsze, no i mieliśmy mocne zawsze skrzydła, dużo biegaliśmy skrzydłami, mieliśmy zawsze napastnika takiego mocnego, który tam no to wykończył, też sam dużo robił, dlatego bym powiedział bardziej ofensywny, tylko nie patrzcie na ten sezon. <laughs>
<laughs> Okej, czyli y, styl tak jakby ubioru włoski, ale styl gry już totalnie nie.
Tak, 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 tak. Ja im próbowałem, nie raz, naprawdę.
Catenaccio nie przeszło.
Nie, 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 no to mówię, obrońcy nas chcą grać na ataku, więc nie, nie, nie.
Okej, mocne strony K S Augustyn.
No tak jak mówię, właśnie ta gra skrzydłami, e, to tak było zawsze. My staraliśmy mieć te mocne skrzydła i mówię, fajnie było zawsze, że ci ze skrzydła grały mocno, środek zawsze fajnie to wykończył. E, natomiast no, e, myślę, że to mówię, no to zawsze pamiętajcie, że abstrahujemy od nie tego sezonu, bo znaczy nie mówię, nie rozmawiamy o tym sezonie, ten sezon jest faktycznie trochę gorszy. Myślę, że mocną stroną jest też to, że jakby te tam sześć osób, pięć, które zawsze są, zawsze są, chcą grać i tam jakby się znamy i, i trochę rotacji jest, ale nie ma aż tak, tak jakiejś tam bardziej, bardziej większej, no że chcemy grać, myślę, że to jest taki też mocna strona. Ale piłkarsko to bardziej bym właśnie powiedział takie mocne granie tymi, tymi bokami. Słabe strony, no to wszystko inne. Eee, ja myślę, że ta parcie do ofensywne właśnie, bo to jest, to, to jest problem taki lekki właśnie, że niestety no, zapominamy bardzo często o tej obronie.
I kwestia skupienia na początku, to jest taki bardzo duży problem zawsze, czy wygrywaliśmy, czy mieliśmy dobre wyniki, czy słabe, to zawsze był problem taki z początkiem, że po prostu musieliśmy te parę bramek stracić, trzy i koniec. Nie, nie, bardzo rzadko było mecze, że po prostu przeciwnika strzeliliśmy jedną, drugą, trzecią bramkę, dobijaliśmy i szło dalej. Rzadko, ale dlatego to jest ta słaba, jeszcze tu, tu strona mentalna, no to jest, to jest głównie problem tak naprawdę. Ja to zawsze tak pamiętam z pierwszego sezonu takiego naszego F L S-owskiego tutaj taki mecz, mieliśmy, myślę, że mieliśmy taki dobry skład wtedy, dość mocny, mieliśmy dość takie mocne trzy drużyny i mecz taki ze Sławmontem wtedy. Sławmont później awansował do Ligi A, mieli bardzo dobrą drużynę, oni wygrali wtedy naszą tą ligę. Przegraliśmy z nimi pięć cztery, ale graliśmy wtedy naprawdę bardzo fajny mecz moim zdaniem, bardzo ładne bramki padały. Niefortunnie straciliśmy bramkę na pięć cztery, no i to była, ale to był mecz przegrany, natomiast taki może wygrany, bardzo fajny mecz to był mecz w lidze C, w D, przepraszam, parę lat temu, ze składem właśnie z Jarkiem Jurasem, z Rafałem Będkowskim, wygraliśmy wtedy e, trzynaście trzy z Pustynnymi Lisami. To był taki mecz przełomowy, bo dwa pierwsze mecze przegraliśmy, a z nimi wygraliśmy, mimo że Pustynne Lisy później awansowały wyżej, chyba nawet wiceliderem zostali. To my wtedy z nimi wygraliśmy i to był taki naprawdę, no wtedy to pociągnęliśmy i tak, no zresztą wynik jest takim dość mocny i grało się świetnie i da, praktycznie można powiedzieć idealnie. No to było tak ze dwa trzy lata temu mniej więcej, to był taki, no myślę, że najlepszy mecz, który bym tak sobie teraz przypomniał. <laughs> Taki sukces to na pewno te dwa awanse, tak, że awansowaliśmy z tej ligi D do C dwa razy, raz kuchennymi drzwiami, bo niedawno, w sensie z czwartego miejsca, ostatni raz, yy, no i raz awansowaliśmy tak z piątego miejsca, wtedy sześć drużyn, w pierwszym naszym sezonie awansowaliśmy z piątego miejsca, wtedy jakby awansowało sześć, dru sześć drużyn, byliśmy piąte albo czwarte, już nie pamiętam. Yy, I co? I w sumie jeszcze ten półfinał Pucharu. Mieliśmy chyba w tamtym sezonie, byliśmy półfinał, byliśmy w półfinale Pucharu, przegraliśmy wtedy dość też, myślę, że wyrównany mecz z Omegą, która wtedy była w B lidze, albo w C spadła, nie pamiętam. Ale taki dość, dość mocny, no prawie nam zabrakło niewiele, żeby zagrać w tym finale. Myślę, że takie można jak sukcesami nazwać, to to, to. Jeszcze o jednym mogę wspomnieć, że tam byliśmy bardzo blisko tego właśnie drugiego miejsca wtedy w lidze D. E, właśnie mieliśmy Black Hawksów, W K S, wtedy A S Romy, właśnie Pustynne Lisy, no i tam niestety w jednym przegranym pierwszym czy drugim meczu po prostu zabrakło dwóch punktów bodajże do drugiego albo trzeciego miejsca, więc to jest taki no niedoszły sukces. Ale w sensie awansowaliśmy wtedy. Ale no, myślę, że kopalnią anegdotek jest ten stary Augustyn, w sensie, bo to była naprawdę specyfika ligi, dwa tysiące jedenasty rok. Graliśmy w weekendy, ósmej rano, dziewiątej często, jeszcze studenckie życie to kończyło się bardzo często tak, że oczywiście no, zawodnicy po siebie jechali, albo telefony o dziewiątej rano, że po prostu no czy będziesz dzisiaj, no nie będę, miało mnie nie być, no ale nie, no chodź, bo mecz jest jednak za godzinę, ja jadę po ciebie, no to dobra, no to jedziemy, no i tak bardzo często się jakoś tam zbieraliśmy. Anegdotą też taką jest, myślę, że pierwszym, pierwszym właśnie w tych pierwszych latach, jak byliśmy ósma godzina, dziewiąta mecz na tej margarynie, czekamy, słońce w ogóle i, i kolega, który właśnie praktycznie zawsze się spóźniał, nigdy go nie było, dziewiąta godzina, ósma, patrzymy, on jest w pół do godziny, sobie już kopie na boisku, no bo sobie jesteśmy w szoku, co się stało? No okazało się, że, że był na imprezie oczywiście, ale się schody zawaliły, pamiętne. No i właśnie on już powiedział, że nie będzie szedł do domu, czekał na straż bardzo długo i nie będzie szedł już do domu, tylko został tam, no i, i <laughs> grał z nami. A z F L S-a to pamiętam tylko Jak nas, nas jedna drużyna nam zarzuciła, że jeden zawodnik grał po alkoholu, <laughs> to taka jest mniejsza, może taka mniej, a za to nam zarzucono po meczu w ogóle, że, że ktoś, któryś grał nas alkohol, taki mecz był na stykowy, wtedy też ważny w kontekście utrzymania, my go wygraliśmy, a i zarzut, że jeden zawodnik grał po alkoholu. Eee, no tyle, no. Pamiętam też może taki, może niechlubny, właśnie akurat dzisiaj graliśmy z ławką rezerwowych, dzisiaj wygraliśmy, ale rok temu z nimi graliśmy też o utrzymanie w lidze C, nas było pięciu, ich było sześciu. No i zawsze chcieliśmy grać fair play, tym razem nie zagraliśmy fair play, przegraliśmy, więc no, no, więc to jest taka niechlubna karta, no ale zdarzyło się właśnie, więc, więc może tak było.
Okej. Czy K S Augustyn ma okrzyk? Jeśli tak, to jaki? Jeśli nie, to czemu?
Nie ma, <laughs> ale nie wiem czego w sumie. Yy... Nie, nie zastanawiałem się nigdy na tym w sumie, zawsze jakoś, może ze dwa razy było coś tam, że krzyczeliśmy między sobą, ale myślę, że jesteśmy po prostu tak głośni na boisku, że i tak, a może faktycznie to jest kwestia taka, że o, to tego brakuje, bo faktycznie my dopiero w mecz wchodzimy po piętnastu minutach, więc faktycznie może tego krzyku brakuje. Pomyślimy o tym.
Na przebudzenie.
Tak, na przebudzenie. Myślę, że pozdrowię, tak jak już powiedziałem o jednym założycielu, o Bogusiu, to Marcina też pozdrawiam, bo nas trzech, można powiedzieć, że nas było trzech osób, które za, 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 zaczynały. Aktualnie mogę jeszcze powiedzieć, że tak w składzie jest pięciu zawodników z tej podgórskiej ekstraklasy. Trzech jest takich z pierwszego sezonu, dwóch jeszcze Adam, czyli Mi i Michał e, jeszcze na bramce jest jakby, no, który cały czas tego dwa tysiące jedenastego, tam może z trzynastego roku grają. No i tyle, no i w sumie też bardzo jesteśmy zadowoleni z generalnie z F L S-u, z idei waszej, że się w ogóle rozwijacie. Moim zdaniem też świetna sprawa z koroną. To jeszcze jak mogę powiedzieć tak osobiście, bo mi się to bardzo podoba, jak takie właśnie świetne boisko, które po prostu niszczeje i że w ogóle ktoś się mi zaopiekował, bo aż się prosiło po prostu, żeby coś tam się działo i w ogóle, no i moim zdaniem to świetna sprawa.